Przysiad jako ruch wydaje się być stosunkowo prosty. Kucnij i wstań. No proste, nie? Jednak przysiad, ćwiczenie ze sztangą, no to już tutaj może być troszeczkę inaczej. Jak widzisz na tych przykładach, każdy wygląda trochę inaczej. Symetria ruchu w tych przysiadach jest tutaj mocno mm, taka se. I teraz tak, jeżeli masz jeden przysiad w tygodniu i trenujesz na ciężarze czterdzieści kilogramów, to prawdopodobnie nic ci się nie stanie. Nie uszkodzisz się, ten ruch nie będzie powodował nic złego. Ale jeżeli trenujesz na każdym treningu przysiady trzy razy w tygodniu, masz na sztandze dwieście kilogramów, to tego typu przysiady mogą powodować to, że twoje ciało będzie się asymetrycznie rozwijało. Jedna noga będzie bardziej pracowała, jedna dupa będzie bardziej pracowała, jeden zginacz biodra będzie miał trochę więcej mobilności po takim przysiadzie, a drugi dużo, dużo mniej. W perspektywie długofalowej może to powodować, że twoje ciało będzie mniej sprawne, a nawet, że dorobisz się jakiejś kontuzji. Także, jeżeli chcesz trenować wyczynowo, to pilnuj techniki i pilnuj tego, żeby ta symetria ruchu rzeczywiście była zachowana. Bo tylko dzięki tej symetrii będziesz mógł używać jednej nogi i drugiej nogi tak samo mocno. A umówmy się, że jeżeli... <clears throat> A umówmy się, że jeżeli, że jeżeli, że, <laughs> a umówmy się, że jeżeli użyjesz dwóch nóg, a nie jednej do przysiadu, to prawdopodobnie będziesz w nim trochę silniejszy.
Tak więc jeśli chcesz siadać symetrycznie, bezpiecznie, a przede wszystkim dużo, no to wbijaj na naszą stronę podsztanga kropka p l, gdzie znajdziesz więcej materiałów na ten temat.